Moim celem jako Polaka, jako wnuka żołnierza wyklętego, jako posła, jako posła Prawa i Sprawiedliwości jest Wielka Polska. Ja chcę Wielkiej Polski. Nie jest to jakiś szowinistyczny, nacjonalistyczny wydźwięk. Chcę wielkiej Polski, silnej, która nie jest niczyim podnóżkiem. Chcę Polski, która nie musi jeździć zbierać szparagów. Chcę Polski, która jest odważna. Chcę Polski, która jest bezpieczna. Chcę Polski, która z podniesioną głową wchodzi na salony całego świata i mówi: niosę za sobą tradycję ponad 1000 lat. Niosę tradycję Jana Pawła II, Marii Skłodowskiej-Curie i wielu innych, Kopernika czy naszej Konstytucji. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem i wielkiej Polski chcę. Chcę ludzi, którzy kochają Polskę, bez względu na to, kim są.